Witamy serdecznie, sprinterzy kropka com. Tutaj jak widzicie ściana płaczu, a w zasadzie góra podbieg, pod który za chwilę ta czwórka śmiałków będzie bić się o, o tą opaskę Be Faster. Kto będzie zwycięzcą? Kto będzie zwycięzcą? Na górze już w oddali widzimy Jolę, która będzie sędzią głównym tych zawodów. No a za chwilę start, za chwilę start, za chwilę komendy startowe i, po, i polecą. Kto wygra? Uwaga! Na miejsca! Gotów! Go! Poszli! Na prowadzeniu minimalnie Damian. Tak, to on jest pierwszy. Za nim Rafał, potem Łukasz, na końcu Agata. Jest walka. Jest walka. <laughs> To już nie ma siły. Na pewno wyobrażacie sobie, co muszą w tym momencie czuć ci zawodnicy. Rafał dzielnie trzyma się na ogonie Damiana. Damian już pomaga sobie rękoma. Ach, długie ma te ramiona. Na górze jest Jola, tam jest właśnie meta. Kto pierwszy jej dotknie, ten wygrywa. Rafał dzielnie bije się o miejsce, o miejsce trzecie Agata kontra Łukasz. Kto wygra w tym pojedynku? Proszę zobaczyć, jak oni są daleko. Damian czy Rafał? Damian czy Rafał? <laughs> Damian leży. Czy to widzicie? <laughs> Chyba jednak Rafał. Ale jeszcze daleko. Jeszcze nic nie jest rozstrzygnięte. <laughs> Rafał zdecydowanie. O miejsce trzecie wciąż Łukasz z Agatą. Rafał, to już jest chód, to już nie jest bieg. Tak, zwycięstwo Rafała w tym wyścigu. Gratulujemy i to do niego wędruje kolejna już opaska Be Faster. Brawo, gratulujemy uczestnikom. Tutaj na miejscu trzecim wpadnie prawdopodobnie Łukasz, na miejscu czwartym Agata, ale to już dla dobrej zabawy. Miejsca zostały rozdane. Tutaj nasze piękne polskie morze. Jesteśmy dokładnie w Cetniewie. Pozdrawiamy serdecznie. Trzymajcie się, cześć.